Wydaje mi się, że właśnie teraz, w dobie epidemii, w dobie uświadomienia sobie, mam nadzieję, przez wszystkich mieszkańców, że takie miejsca jak miejsca ochrony zdrowia, w szczególności tak pewne miejsce, które prowadzi 24-godzinną opiekę nad pacjentami jak szpital, że takie miejsca są szczególnie ważne. Żeby szpital mógł funkcjonować dobrze, nie tylko funkcjonować, ale funkcjonować dobrze, a jeszcze bardziej, żeby szpital mógł się rozwijać, to musi istnieć pełna stabilizacja finansów tego szpitala. Sytuacja finansowa całego systemu ochrony zdrowia, również naszego szpitala i przed epidemią, była niezwykle trudna ze względu na, mówiąc delikatnie, niedostateczny poziom finansowania procedur medycznych przez płatnika. Te pieniądze, których brakowało do tej pory w sposób niezwykle, ja bym powiedział, ofiarny, przeznaczały dla nas samorządy. Przede wszystkim samorząd powiatowy, ale również samorządy gminne. Dzisiaj potrzebujemy pieniędzy oczywiście nie tylko do normalnej działalności, ale potrzebujemy również pieniędzy związanych z dostosowaniem szpitala do tej sytuacji epidemiologicznej. Dzisiaj wiemy, że pieniądze Narodowego Funduszu Zdrowia nie wystarczają na funkcjonowanie szpitala. Właściwie ten szpital jest płynny finansowo, nie ma zadłużenia niespłacalnego czy niespłacanego, tylko i wyłącznie dzięki wsparciu samorządu powiatowego. Mamy świadomość, że możliwości finansowe powiatu, którego budżet wynosi niewiele ponad 100 milionów złotych, są ograniczone. To nie jest worek z gumy, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy regulacje podatkowe sprzed epidemii, jak i stan gospodarki w czasie epidemii sprawiają, że ten budżet być może będzie jeszcze mniej wydolny. Stąd od samego początku odtwarzania szpitala towarzyszy nam myśl o tym, żeby włączyć samorządy gminne, samorządy miejskie, których mieszkańcy leczą się w tym szpitalu, żeby włączyć te samorządy w działalność wspierającą szpital. To się udaje od samego początku, to znaczy mamy niezwykle ofiarny Ofiarne gesty samorządów gminnych i miejskich okolicznych, zarówno w roku 2018 to było kilkaset tysięcy złotych, jak i w roku 2019 kolejne kilkaset tysięcy złotych wsparcia związanego z zakupami sprzętu. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni. To świadczy o niezwykle odpowiedzialnej postawie naszych samorządowców lokalnych. Ale drodzy Państwo, żeby szpital mógł funkcjonować dobrze, nie tylko funkcjonować, ale funkcjonować dobrze, a jeszcze bardziej, żeby szpital mógł się rozwijać, to musi istnieć pełna stabilizacja finansów tego szpitala. Wiadomo, że pieniądze NFZ-owskie do tej stabilizacji nie wystarczą. Wiadomo, że możliwości finansowe powiatu też się w pewnym momencie skończą i wiadomo, że te niezwykle ofiarne i bardzo doceniane przez nas gesty samorządowców gminnych i miejskich uzupełniają i wzbogacają wyposażenie szpitala, ale nie dają do końca stabilizacji. Prawdziwą stabilizację szpitalowi, i to zarówno w tej formie czysto finansowej, jak i w formie związanej z pewnym obrazem tego szpitala, prawdziwą stabilizację dałaby spółka, która zarządzałaby szpitalem i byłaby własnością nie tylko, tak jak teraz, powiatu czy samorządu powiatowego, ale która byłaby własnością samorządów wszystkich gmin i miast, których pacjenci leczą się w naszym szpitalu. Apeluję o to od bardzo, bardzo wielu miesięcy. Jest to bardzo trudne, bo mam świadomość tego, że przepisy związane z finansami publicznymi ograniczają możliwości naszych samorządów lokalnych. Pewne plany inwestycyjne i plany związane z funkcjonowaniem gmin i miast no, są niezwykle pojemne i do tej pory nie było wśród tych planów pozycji pod tytułem szpital powiatowy. Rozumiem te obawy, ale jednocześnie mam świadomość, że nie ma innego wyjścia, żeby szpital mógł być dobrym szpitalem i mógł się rozwijać, a o to w końcu nam wszystkim chodzi, to ta stabilizacja musi być stała. Ta odpowiedzialność za losy szpitala, głównie finansowe, ale również pewnego rodzaju losy wizerunkowe, no musi spocząć na barkach więcej niż tego jednego powiatowego samorządu. Tych samorządów, z których pacjenci są regularnymi, z których mieszkańcy są regularnymi pacjentami naszego szpitala, włącznie z powiatowym, jest bodajże 9. Z grubsza licząc, budżety zsumowane tych wszystkich samorządów wynoszą niemalże miliard złotych.
Proszę wyobrazić sobie, inaczej jest, jeśli proszę o 10 milionów złotych na rozwój szpitala samorząd, który ma, czy właściciela, który ma 100 milionów w budżecie, a inaczej jest, jeśli proszę o te same 10 milionów na rozwój szpitala właściciela zbiorowego, który ma w tym budżecie niemalże miliard. Na tym właśnie polega siła wspólnego działania i na to bardzo liczymy. Wydaje mi się, że właśnie teraz, w dobie epidemii, w dobie uświadomienia sobie, mam nadzieję, przez wszystkich mieszkańców, że takie miejsca jak miejsca ochrony zdrowia, w szczególności tak pewne miejsce, które prowadzi 24-godzinną opiekę nad pacjentami jak szpital, że takie miejsca są szczególnie ważne. Ja nie mówię, że są ważniejsze niż dom kultury, nie mówię, że są ważniejsze niż chodnik, nie mówię, że są ważniejsze niż szkoła. To są obszary niezwykłej wagi dla życia społeczności, ale umówmy się, jest pewna piramida potrzeb, są pewne priorytety i priorytet istnienia w ogóle, czyli zachowania zdrowia i życia, powinien być na samym początku. Wydaje mi się, że warto poświęcić trochę pieniędzy, które mogłyby być wydane na może bardziej spektakularne inwestycje, warto je poświęcić na to, by istniał szpital, mógł być dobry, jak pan redaktor powiedział, i jeszcze ważniejsze, mógł się rozwijać. Istnienie takiego szpitala powiatowego jak szpital swoim zasięgiem ogarniającym 100-150 tysięcy osób jest żywym interesem tej lokalnej społeczności. Jeśli państwo nie daje rady w utrzymaniu tego typu placówek, to obojętnie jak spojrzelibyśmy na uwarunkowania prawne, finansowe, budżetowe, to tak naprawdę jest to nasz lokalny interes. I wydaje się, że nie mamy się co oglądać na Katowice, Warszawę, Brukselę czy kogokolwiek innego i powinniśmy zadbać przede wszystkim sami o stabilizację finansową tego miejsca, które dla przeżycia i dobrego funkcjonowania w zdrowiu tej lokalnej społeczności ma zasadnicze znaczenie. To właśnie ta lokalność, to właśnie to odpowiedzialne współdecydowanie o placówce, w której leczę się ja, leczą się moi bliscy, leczą się moi sąsiedzi, leczą się moi koledzy i przyjaciele z Goczałkowic, Czechowic, Miedźnej, Kobióra, Pawłowic i wszystkich innych miejscowości ziemi pszczyńskiej. To właśnie o to chodzi.
Podstawowym problemem w funkcjonowaniu placówek ochrony zdrowia, a w szczególności szpitali, jest brak kadr. Tak się złożyło przez te wszystkie ostatnie lata, mam tu na myśli 30 lat, że nie zadbano o to z bardzo wielu powodów, żeby w naszym kraju były odpowiednie ilości kadr medycznych. I mam tu na myśli przedstawicieli wszystkich, absolutnie wszystkich zawodów medycznych. Jesteśmy na całkowicie szarym końcu, jeśli chodzi o dostępność do lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, o dostępność do położnych, opiekunów medycznych, diagnostów laboratoryjnych. Jesteśmy na szarym końcu Europy i to jest nasz zasadniczy problem. Owszem, brak funduszy, owszem, świadomość tego, że jesteśmy w sumie dość biednym państwem, jest również problemem takich placówek, ale nic się nie zmieni, jeśli nie stworzymy możliwości do pozyskiwania nowych medyków. I druga rzecz, która ma niezwykłe znaczenie. Wydaje się, że na mapie placówek szpitalnych Polski nie ma miejsca na tyle placówek, ile funkcjonuje. I to nie ze względu na potrzeby, tylko ze względu na ograniczone środki finansowe i przede wszystkim to, o czym mówię, na ograniczone zasoby kadrowe. Moim zdaniem istnienie przy szpitalu uczelni medycznej, która kształciłaby w zawodach medycznych, jest najlepszym gwarantem tego, że ten szpital będzie istniał. Szpital, który prowadzi zajęcia kliniczne dla przypisanej jemu uczelni, jest szpitalem moim zdaniem nielikwidowalnym. Jest szpitalem, którego nikt nie będzie ważył się zlikwidować, nikt nie będzie ważył się przerwać nici jego trwania, ponieważ taki szpital nie tylko zabezpiecza zdrowotnie mieszkańców, ale kształci kadry, których mamy tak mało. Kształcenie tych kadr wiąże się i z prestiżem, i właśnie z tą niezamykalnością szpitala, ale również z dostępnością do tych najbardziej pożądanych i najmniej dostępnych pracowników dla samego szpitala, ale również dla okolicznych ośrodków zdrowia, dla ośrodków podstawowej opieki zdrowotnej, dla ośrodków ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, dla ośrodków, które są domami pomocy społecznej, dla przeróżnych miejsc, w których medycy są bezwzględnie konieczni. Przede wszystkim mam pomysł na pewną ideę stworzenia uczelni, która kształciłaby studentów w myśl zasady mistrz-uczeń, czyli tutor-student. Mamy na terenie naszego szpitala w każdym z zawodów medycznych przedstawicieli kilku bądź kilkunastu którzy świetnie nadają się na pedagogów, świetnie nadają się na mistrzów, którzy będą prowadzić studentów pielęgniarstwa, studentów położnictwa, studentów fizjoterapii, studentów biotechnologii, studentów diagnostyki, czy słuchaczy zajmujących się kształceniem w zawodach opiekunów, czy wreszcie, mam nadzieję, również lekarzy. Takich ludzi, którzy by przez 2, 3, 5, 6 lat kształcenia danego studenta opiekowali nim się i stanowiliby swego rodzaju gwarancję tego, że ten człowiek będzie głęboko, bardzo praktycznie wykształconym medykiem, którego tuż po studiach będzie można postawić na bardzo wielu tych oczywiście początkowych w rozwoju kariery medyka stanowiskach. Chodzi właśnie o pewną ideę. W związku z tym ta uczelnia powinna być uczelnią małą. Wydaje mi się również, że powinna być uczelnią opartą o fundację, powinna być uczelnią, która kształci za pieniądze. Wiem, że nie brzmi to najlepiej w dzisiejszych czasach, ale wydaje mi się, że to jest najbardziej rozsądny model uczelni. Oczywiście wyobrażam sobie, że czesne mogłoby być pokrywane na przykład w przypadku niezwykle zdolnych albo niezwykle pracowitych studentów z pieniędzy fundacji, ale wyobrażam sobie również, że okoliczne ośrodki zdrowia, szpitale, sanatoria, ale również same jednostki samorządu terytorialnego mogłyby współuczestniczyć w finansowaniu czesnego takich właśnie studentów, którzy mogliby później na rzecz tych dobrodziejów swoich w zakresie finansowania czesnego pracować. Wydaje mi się, że taki model małej, praktycznie szkolącej medyków uczelni, która jednocześnie jest finansowana z bardzo konkretnych pieniędzy, nie pieniędzy wirtualnych czy pieniędzy pochodzących z, nie wiem, obligacji państwowych, tylko z pieniędzy wpłaconych przez ludzi zainteresowanych kształceniem tych osób, taki rodzaj uczelni mógłby funkcjonować. Trzeba też spojrzeć na to szerzej. Patrzymy na ziemię pszczyńską dzisiaj bardzo szeroko. Istnienie takiej uczelni dawałoby niezwykłe profity również ziemi, nie tylko w sensie medycznym. Istnienie uczelni, która ma młodych ludzi w swoich murach, istnienie uczelni, która prowadzi również poza uniwersyteckie czy akademickie życie, nadaje życia również miastu, gminom, okolicy. Już nie mówię o tym, że nadaje temu wszystkiemu szczególnego prestiżu. Jest to oczywiście wszystko w zakresie marzeń.
Ale wydaje się, że to są marzenia, bez których istnienie tego szpitala jest mało realne. Czyli po pierwsze stabilizacja finansowa poprzez spółkę, która poszerza swój wachlarz właścicielski i na podstawie tak zbudowanego, ustabilizowanego szpitala tworzenie uczelni, która zapewnia zarówno kadry, jak i niezamykalność placówki i gdzieś w kolejnym etapie powstanie pewnej synergicznie z uczelnią i szpitalem działającej platformy biotechnologiczno, nie wiem, na przykład farmaceutycznej, która powoduje dywersyfikację dochodów całego szpitala. Wydaje mi się, że właśnie teraz, w dobie epidemii, w dobie uświadomienia sobie, mam nadzieję, przez wszystkich mieszkańców, że takie miejsca jak miejsca ochrony zdrowia, w szczególności tak pewne miejsce, które prowadzi 24-godzinną opiekę nad pacjentami jak szpital, że takie miejsca są szczególnie ważne. Prawdziwą stabilizację szpitalowi i to zarówno w tej formie czysto finansowej, jak i w formie związanej z pewnym obrazem tego szpitala, prawdziwą stabilizację dałaby spółka, która zarządzałaby szpitalem i byłaby własnością nie tylko, tak jak teraz, powiatu czy samorządu powiatowego, ale która byłaby własnością samorządów wszystkich gmin i miast, których pacjenci leczą się w naszym szpitalu.